Cześć, tu Michał, a to podcast Lekkistan, oddech, mindset, medytacja. I dzisiaj przychodzę do Ciebie z pytaniem, po co wstajesz z łóżka? Po co wstajesz z łóżka? Czy masz taką motywację, że jak dzwoni budzik, to ty go wyłączasz, wyskakujesz z łóżka, idziesz od razu, napisz szklanki wody, robisz swoją poranną rutynę i wchodzisz w ten dzień po prostu super z energią? Czy raczej dzwoni budzik, ty go wyłączasz, masz ustawionych jeszcze 5 innych i wstajesz jakby dostać po prostu w tył głowy. Chociaż nie piłeś, nie piłaś wczoraj, to czujesz się, jakbyś miała kaca. I zastanawiasz się, dlaczego, dlaczego ja? Który poranek jest ci bliższy? Daj koniecznie znać dla nas na profilu Lekkistan na Instagramie albo na TikToku, jak wygląda twój poranek. Czy masz poranną rutynę, czy raczej starasz się wyrobić ze wszystkim i zawsze jest mało czasu? Dlaczego pytam? Bo moim zdaniem to jest mega ważne, żeby już od rana mieć jakiś poziom takiej chęci do życia, do działania. Bo jeżeli wstajesz tylko po to, żeby wstać, zrobić swoje, przeżyć ten dzień, a później odpalić Netflixa i zasnąć, to raczej nie wydaje mi się, że byłabyś tą osobą słuchając tego podcastu. Chyba że trafiłaś tu przypadkiem. Także witam cię serdecznie. I co chcę ci powiedzieć, niezależnie od tego, które odpowiedzi na powyższe pytania są poprawne u ciebie, których odpowiedzi udzielasz, to poranek jest naprawdę mega ważny. Jeżeli wbiegasz w ten dzień, od razu zrzucasz się w wir przeróżnych zajęć, a jeszcze najgorzej, jak wyjmujesz telefon i od razu zaczynasz go scrollować, to jesteś nieprzytomny, nieprzytomna. Nie ma cię dla świata. A raczej świat pochłania całą twoją uwagę. Bo kiedy zwolnisz, tak jak ja teraz zwalniam mówiąc, możesz zauważyć więcej rzeczy. Możesz zauważyć więcej rzeczy, za które można czuć wdzięczność. Dzięki którym można po prostu poczuć się lepiej, dobrze, tu i teraz, bez potrzeby wybiegania w przyszłość czy uciekania do przeszłości. Bo jeżeli nie czujesz szczęścia w tej danej chwili, to nie jest tak, że z tobą jest coś nie tak. Tylko może brakuje ci tej przytomności, tej obecności. Być może masz trudną sytuację życiową, ale nawet mając trudną sytuację życiową i ogólny stres w życiu, zadaj sobie dwa takie pytania. Czy jestem szczęśliwy, szczęśliwa w tym momencie w życiu? A jeżeli nie, to co mogę zrobić, żeby tak było? Jeżeli odpowiedź jest na zewnątrz, czekam na awans, czekam na podwyżkę, czekam na odpowiednią osobę w moim życiu, czekam aż dzieci podrosną albo się pojawią, to muszę cię ostrzec, że to jest pułapka.
Bo kiedy warunkujemy nasze szczęście, to tych warunków będzie coraz więcej w naszym życiu. Tych warunków do spełnienia, żeby poczuć prawdziwe spełnienie, szczęście, satysfakcję z życia. Co jest rozwiązaniem? Kiedy masz trudną sytuację w życiu, zaakceptuj, że ona w ogóle jest. W sensie nie musisz akceptować tego, co przynosi ta sytuacja, ale nie wypieraj tego, że chwasty w ogrodzie nie istnieją. Bo istnieją i trzeba je wypielić. A kiedy nie dasz rady, to zatrudniasz specjalistę. A poza tym, to postaraj się zrobić coś pomimo tego. Jeżeli to jest coś, co nie da się tak łatwo zmienić nawet ze specjalistyczną pomocą, typu jakaś mocna choroba przewlekła, to zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić pomimo tego, żeby nie być ofiarą tej sytuacji, a jednak dać sobie możliwość do odczuwania szczęścia w tu i teraz. Bo zwykle nie dajemy sobie tej możliwości. I mam dla ciebie jedno proste ćwiczenie, które być może już znasz, a być może jest to dla ciebie ćwiczenie, które robisz po raz pierwszy, ale zawsze warto sobie je przypomnieć, nawet jeżeli je znasz. Zauważ 5 rzeczy dookoła ciebie. Po prostu zauważ, bez oceniania. Ja będę liczył. 1, druga, trzecia, czwarta, piąta. Usłysz 4 różne dźwięki, nawet jeżeli to będą 4 różne słowa ode mnie. 1, 2, 3, 4. Teraz poczuj ciałem 3 różne rzeczy. Na przykład temperaturę, dotyk albo coś z wnętrza ciała. Będę liczył. 1, 2, 3. To mogą być 3 różne odczucia dotykowe nawet, kinestetyczne. I poczuj 2 zapachy w tym momencie. Weź jeden wdech nosem, jeden zapach i drugi wdech nosem, drugi zapach. I jedna rzecz, za którą czujesz wdzięczność. Może być oddech, może być cokolwiek, rodzina, zwierzęta. Za co czujesz wdzięczność? Za to, że jesteś, za siebie. Ja czuję wdzięczność, że mogę nagrywać ten podcast. I teraz wracając do tego poranka i tej energii rano. Jeżeli dasz sobie chwilę i wykonasz to ćwiczenie rano, to ten dzień będzie inny. Nie będziesz tak wbiegać w ten dzień. Nawet jeżeli masz mało czasu, to to ćwiczenie zajęło ile? 2 minuty? To chyba znajdziesz 2 minuty na praktykowanie medytacji, mindfulness, wdzięczności, przytomności, obecności, jakkolwiek to nazwiesz. Bo jak fajnie mówi powiedzenie Zen, palec wskazujący na księżyc nie jest księżycem.
Ale mimo wszystko, patrząc na ten palec, możesz dostrzec księżyc. Teraz schodząc trochę na ziemię, chcę ci powiedzieć, że ja bardzo rozumiem trudne sytuacje życiowe i to nie jest tak, że lekki stan wziął się stąd, że bardzo dobrze i przyjemnie nam się żyło, tylko wziął się z tej potrzeby, żeby poczuć tą lekkość w naszym życiu. Bo już po prostu było tak ciężko, że chcieliśmy, żeby było lżej. I teraz droga, którą przeszliśmy, to nie była droga usłana różami. Albo raczej różami bez kwiatów. I po co ci to mówię? Po to, żebyś wiedział, wiedziała, że jest wiele sytuacji w życiu, które wydają się bez wyjścia w tu i teraz. Są różne choroby, takie jak na przykład depresja, są zaburzenia lękowe. I one wydają się bez wyjścia. Są sytuacje życiowe, które nas po prostu gniotą, jak śmierć bliskiej osoby. I wtedy nie widzimy świata, nie widzimy życia, ale ono tam jest. Niebo tam jest przesłonięte chmurami. I powtórzę to po raz któryś w czasie tego całego podcastu, wielu odcinków. Ty nie jesteś chmurami. Ty jesteś niebem, na którym się to wszystko rozgrywa. I nieważne jak chmury są ciemne, one przeminą. Być może to banał dla ciebie, ale myślę, że warto, żebyś to usłyszał, usłyszała. Nawet jeżeli twoje poranki wyglądają tak, jakby ktoś po prostu przywalił ci młotem, to wiedz, że tak nie musi być. Zacznij od tego, żeby zadbać o swój wieczór. Bo to, z jaką energią zasypiasz, w jakim stanie psychofizycznym zasypiasz, z taką energią, z takim stanem najprawdopodobniej się obudzisz. Także zadbaj o swój sen, zadbaj o podstawy. Jest taka triada nieodłączna. Sen, oddech, emocje. Jeżeli nie możesz zadbać o sen, bo nie pozwalają ci emocje, to zadbaj o ćwiczenia oddechowe, żeby wprowadzić je do swojego życia. One uregulują emocje, one wpłyną na sen. Tak to działa. A najprostsze ćwiczenia, jakie znam i jakie działają, są w naszym e-booku. Wejdziesz na stronę lekkistan.pl, tam łatwo znajdziesz nasz darmowy e-book. Jest tam kilka prostych ćwiczeń i nagranie medytacji prowadzonej, a raczej protokołu głębokiego odpoczynku bez snu, który możesz łatwo wdrożyć do swojego życia. Tak samo jak ćwiczenia, są to nagrania też. lekkistan.pl.
I korzystaj, a jeżeli masz pytania co do oddechu, mindsetu, medytacji, śmiało pisz do nas na social media, my odpisujemy. Napisz do nas na Instagramie, na lekkistan, łatwo nas znajdziesz, tak myślę, nawet przez stronę internetową. I jeżeli uważasz ten odcinek za wartościowy, koniecznie podziel się nim z kimś, kto ma ciężkie poranki, albo z kimś, kto mógłby mieć te poranki po prostu lżejsze. I do usłyszenia jutro. Trzymaj się. Cześć.